Zamknę drzwi. Z góry będzie najbezpieczniej, Michał.
O, ktoś szedł na górę.
Co słyszałeś?
お前はもう死んでいる。
Kurwa, ktoś tu jest!
O shit. Jaki czad! Jakie czadzicho na nas wyszło!
Ja pierdolę.
<laughs> Ja żałuję, że tego nie nagrałem, twoja reakcja. Ktoś tu jest.
Ja to mam nagrane, nie martw się.
O kurwa.
Chriser, gdzie jesteś?
To jest kurwa, a ślepi, dobra.
W plecaku.
Spadaj od tego.
Dobra, pokaż to. Czy... A, muszę to zegzaminować. Dobra.
Chcesz maskę gazową, Norbert?
Nałożyłem
Nie.
I <laughs> Chrisu!
Ty, ale oddaj mi plecak.
Mój świeży CMS, nice.
Chrisu! Chrisu!
No.
Tą końcówkę da się zamontować, <laughs> ale celownika już nie, lunety.
Nie piszę. Ej, ale gdzie jest mój plecak?
A, czekaj.
No co to?
Aha, to nie sprawdziłeś, czy piszę, czy możesz montować w rajdzie?
Kurde, a gdzie, no myślałem, że się da, skoro da się szynę, to myślałem, że celownik też się da.
Co widzimy na tej mapie?
Ile tych akumulatorów trzeba było do tej terapistki oddać?
4.
A, 5
4?
4.
chyba. A, dobra, 4, dobra, 4, no.
4, Michał.
Kurde, myślałem, że 3, szczerze mówiąc.
Nie.
A mi się wydawało, że 5 w sumie.
O kurde, to jeszcze lepiej. O, co tam się dzieje?
Michał, tylko nie wyłącz.
O, kurwa, myślałem, że mu headshota walnąłem.
Nie! Kurde. Ej, <laughs> nie.
To jest.
Co się stało?
To.
Tą dziurą zleciałem na dół i sobie nogi złamałem.
Leży? Nie.
O nie.
Nie mów, że sobie nogi złamałeś.
Co?
Zacząłem celować tam do was, bo
<laughs> Michał zginął.
Zabił go! Zabił go!
Nie zginął?
Pierdolicie, kurwa, że mnie z... Co kurwa, jakieś jaja, no!
Aha, kurwa.
Ej, zginąłeś, Rachlu?
Widziałem, jak padł, kurwa, mam to nagradę.
Michał raszował stronę? Też widziałem.
No to jest przebijalne, kurwa, ja pierdolę.
A.
Co?
No to. A ten kontener niebieski tutaj, co się za nim chowałem.
O kurde, uwaga, uwaga!
Kto rzucił granat?
Kurwa mać, prawie mnie zabiłeś.
Jezus, ty, chciałem w dymny rzucić. Czemu mi nejda rzuciło, wytyfy?
No bo G nacisnąłeś.
Jak ty żyjesz, to wybuchło tuż koło ciebie.
Bartek pierw rzuca ci te z kieszeni.
No właśnie wyjąłem wszystkie do plecaka. Mam dwa nejdy w plecaku.
A kurwa debil.
Powiedz ty mi, jak ty żyjesz? To wybuchło centralnie koło ciebie, kurwa, ja to widziałem.
<laughs> No właśnie, on tutaj stał, a Late wybuchł w środku.
Schowałem tutaj do auta, tak jakby.
<laughs> A to do auta wrzuciłem właśnie. Ty jak tyś to przeżył?
Nie.
Kurwa, z mojej strony to wyglądało absolutnie komicznie, kurwa.
No bo ja tego nie widziałem nawet, więc.
To ja miałem 3 granaty, jednak nie 2. Przy sobie.
Ej, Boże drogi.
Dziwne to było.
Kurwa, im więcej, tym gorzej.
Nie no.
To tak samo jak z Chrisem, kurwa.
<laughs>
No daj.
Ty, ale ja nie. Ale on specjalnie ci go rzucił, a ja wtedy niechcący.
No bo ja myślę, że to... Nie no, niechcący właśnie. Ja myślałem, że rzucą dymnego. Skawa masz na lewo, na lewo, skaw, skaw na lewo, skaw na lewo.
A!
Bartek, jak chcesz rzucać dymnego, to sobie przypnij go pod
Kurwa, jakim cudem ja nie żyję?
Nie gadaj.
Było.
Ty zginął!
Kurwa, moglibyście byli zajebać. Moglibyście ich kurwa zajebać szybciej, do
Jak było tutaj?
Ej, wywalił się!
chuja was lat?
Dobra, wyrzucamy go, chodź.
Ja nie mogę! Boże!
Jak było? W tym samym miejscu.
Kurwa, wiedziałem, w momencie, w którym nie będę, w którym oddam skawa, kurwa, zginę. No kurwa wiedziałem, no ja pierdolę.
Ty wywalił się!
Ale po co tak raszujesz? Ja nie wiedziałem, że tam jest trzech.
Ja nie rasuję, kurwa, ja spierdalałem, ja tylko zacząłem go zobaczyłem, kurwa, żebyś sobie mógł go zabić. Ja pierdolę.
Weź mu broń, wyrzuć.
Było, kurwa, ja też prawie zginąłem. Nie wiedziałem, że to trzech jest, kurwa.
Jak to zginąłeś też?
Nie no, prawie zginąłem. Trzech było. Gracz, gracz, gracz.
Gdzie jest?
Widzę, widzę.
Gdzie jest?
Widzę, nisko, nisko.
Leży, leży.
Leży? Nice.
A paralityka, nie mogłem sobie trafić w niego.
Tylko uwaga, uwaga, może być ich więcej. Masz go?
Boże, jak on wali.
Jako zielono-białej cysterny.
A, agent stara zabił tego chuja.
Zabiliście go?
40 poziom.
Kto zabił tego skała?
Kto go zabił?
Czy nie był skaw?
Kto zabił tego chłopa?
Tego typa.
No agent twoja stara.
A widzicie. Miał coś ciekawego?
Dobra.
Bo on zaczął tam potem uciekać w ogóle.
Tak, miał coś ciekawego.
No bo jak zobaczył czterech typa, kurwa, no co miał robić?
Czekajcie, ja tam zajrzę do tego i jak coś, to podzielimy się jakoś tym gościem.
No, miał parę ciekawych rzeczy.
Gdzie on był? A tutaj.
No ja go trafiłem dwa razy, ale schowałem się, bo nie chciałem w łeb dostać od niego.
O kurde, ty, Korunda i DVL-a to ja przygarnę, nie? Glocka możecie sobie wziąć, jak chcecie. Ty, co to za plecak?
I jaki Michał item nam daje, nie? Weź se Glocka.
Ale taki dorąbany ten Glock, Chrisu.
A, wiesz, patrzył Five.
Co? I Mosina z lunetą.
No to już lepszy ludzi.
I to ten taki dobry, to jest szesnastka, Chrisu.
Chuj niedobry.
Dobra jest.
Ktoś strzela.
Z mostu, z mostu.
O.
Padłeś?
Nie, nie, nie.
Nie, jeszcze żyje, ale już blisko.
Czekaj.
Na moście jest?
Na moście jest, po prawej stronie.
Ja tutaj wyszedłem, na plecy patrzę, jak coś, żeby ten...
Coś za tym. Za murem.
Jest, jest, jest! Przeskakuje, przeskoczył.
Do ciebie?
Do was, do was. Ła, ej, to ja jestem, idioci.
Może dobra.
Mówiłem, że to ja jestem, że przeskoczyłem, że jestem za tym murem. No, wy tak słuchacie właśnie.
Ale on gdzie?
Przeskoczył do was, przeskoczył do was, do środka przeskoczył.
Dobra, gdzie?
Od strony mostu przeskoczył do was. Dostał ode mnie trochę. Ale mi tak mi się ekran teraz gibie, bo w ryj dostałem od Rachla.
Ale żyjesz?
Żyję, przeżyłem to. Orzeszek mnie uratował.
XD.
Mam wrażenie, że ty jesteś hamem.
Nie wiem, uczę się od ciebie.
A ja nigdy nie byłem hamem dla nikogo.
To też jest tak. To już jest tak.
Michał, on nie jest hamem?
No nie wiem nic na ten temat, ja się nie wypowiadam.
Nie.
To jest tak? To jest.
Rachlu to mnie lubił po prostu, ale ty to Chrisu nie wiem.
Lutuję komputerki.
Ja tylko słyszę skawy.
O, sprawdź pendrive'a w tym. O, coś strzela!
Snajperska, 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 snajperska.
Zabity, bo ja mam
Snajperska.
Zabity, bo ja mam.
O kurwa. O kurwa. O kurwa.